Ile tu różnych kolorów! Mamy też jakieś fajne zegarki. Ciekawe, do czego będą nam potrzebne.
Hmm?
To bardzo proste. W różnym czasie musicie narysować na przykład tego jednorożca. O rany! To jest po prostu niewiarygodne, aż mam drgawki. Nie czuję się zbyt dobrze. Emma chyba jest w szoku. Ale nie szkodzi, zaraz jej pomogę. O, znowu z wami jestem. Ojej, dali mi sześćdziesiąt sekund na pracę. A ja dostałam tylko dziesięć. sześćdziesiąt sekund to minuta. Na pewno zdążę. sto sekund, ale ze mnie farciara. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Cóż, nie mam zbyt wiele czasu, więc muszę się pospieszyć. Najpierw wyleję wszystkie potrzebne farby w jednego kleksa. Gotowe. A teraz wezmę popyt w kształcie jednorożca i zanurzę go w tej farbie. Następnie odbiję rysunek na czystej kartce papieru. Mamy to! Super, że zdążyłam na czas. <gasps> Mój rysunek wygląda o wiele bardziej pomysłowo. A może i nie. To wcale nie wygląda jak jednorożec. Muszę wymyślić coś innego. Wiem! Moja ręka! Dłoń jest bardzo podobna do mordki jednorożca. Jeśli obrysuję moją dłoń i dodam kilka szczegółów, to wyjdzie mi prawdziwe arcydzieło. Pyszczek gotowy, a teraz narysuję kilka szczegółów. Róg, uszy, grzywa, oko. Świetnie! I zdążyłam na czas. A ja będę malować moim ulubionym sposobem. Użyję strzykawki i farby w różnych kolorach. Mogę nimi narysować idealną grzywę i ogon. Wystarczy wycisnąć po kropelce każdej farby i rozprowadzić je małą szpatułką. Następnie do gry wejdzie brokat. Wymieszam srebrny i złoty i posypię nimi mój obrazek. Spójrzcie, jakie to piękne! A co najważniejsze, zrobiłam to w wyznaczonym czasie.
Okej, dziewczyny, trzeba wyłonić zwycięzcę.
Hmm.
No, pomysł z ręką jest całkiem oryginalny. To bardzo interesujące. A ten odcisk od popyt nie bardzo mi się podoba.
Hmm.
To zbyt proste. Wow, ale najlepsza jest oczywiście praca Jess. Można by to pokazywać w muzeum. Jednorożcu, zgadzasz się, prawda? Zgadza się. Jess, gratulujemy. Wiedziałam, że wygram. To niesprawiedliwe. Jess, ten jednorożec jest teraz twój. Musisz go nakarmić, żeby cię pokochał. Ale super! Pije mi z ręki. Tym razem będziecie rysować. No powiedz co, nie drażnij nas. Cierpliwości. A oto i on. Spider-Man. Ale super! Chcę go poznać. Dostałam sześćdziesiąt sekund. Nieźle. A ja tylko dziewięć. A ja mam sto ekstra. Myślę, że nie dam sobie rady bez zdolności innego bohatera. Mianowicie bez super szybkości Flasha. No dobrze, to zaraz zacznę rysować. Dobra, muszę coś wymyślić. Okej, czas zwolnił. To oznacza, że mogę rysować tyle czasu, ile potrzebuję. A żeby zrobić dobry rysunek, zdecydowanie nie warto się spieszyć. Najpierw naostrzę czerwoną kredkę i narysuję nią kontury. A teraz wezmę niebieską i dodam kilka szczegółów.
Hmm.
Tak, tę część kostiumu też pokoloruję na niebiesko. Świetnie mi idzie. Nie minęła nawet sekunda, a moja praca jest skończona. Wygląda wspaniale. Tak sobie pomyślałam, że po co mi zwykły papier? Mogę stworzyć pixel art, więc będę potrzebować zeszytów w kratkę. No to zaczynam. Ej, o co chodzi z tymi błyskami? Chcę zrobić zdjęcie Spidermanowi. Nie no, muszę tylko złapać odpowiedni kadr. Potrzebuję wyraźnego obrazu. Spidermanie, zapozuj.
Hurra! Gotowe! Czas na rysowanie. Najpierw stworzę specjalną konstrukcję z kredek za pomocą gumki. I zaraz sprawdzę, jak to działa. Super! Za taki wynalazek powinnam dostać Nagrodę Nobla. Jedną kredkę umieszczam na zdjęciu, a drugą na kartce. Wyjdzie mi idealny rysunek. Czas minął. No w sumie całkiem nieźle mi to wyszło. A jak u mnie z czasem? No, mam go jeszcze mnóstwo. Zdążę na spokojnie pokolorować mój rysunek. No, można kończyć. Oto mini Spider-Man. Zobaczmy. Jess, jak udało ci się zrobić taki rysunek w dziesięć sekund? Myślę, że oszukiwałaś. Dlaczego tak myślicie? Po prostu niesamowicie rysuję. To dlaczego masz maskę Flasha na stole? To wbrew zasadom. Kurczę. Wow, brawo, Spidermanie. Zobaczmy, co zdążyła narysować Emma. W ogóle nic nie widzę. Jakiś mikrorysuneczek. Dobrze, że Spiderman ma szkło powiększające. Emma całkiem nieźle. Podoba nam się. Ojej, a to jest prawdziwy pixel art. Fajny pomysł. Co najważniejsze, wyszło podobnie do oryginału. Lindsay, gratulacje. Wygrałaś. Hurra, Spiderman jest teraz moim przyjacielem. To dla mnie? Wata cukrowa od Spidermana. To coś niesamowitego. Pyszności. Ciekawe, co nas czeka w tej rundzie. Coś naprawdę fajnego. Ogromny plecak w kształcie Pikachu pełen wszelkiego rodzaju słodyczy. Wow, to jest naprawdę super! Z wyjątkiem tego, że dostałam dziesięć sekund. No, w ciągu minuty coś wymyślę. A ja mam całe sto sekund. Odlot! Wasz czas już ruszył. O rany, muszę się pospieszyć. Będę rysować od razu dwoma rękami. Niestety rysowanie Pikachu w pośpiechu nie jest łatwe, ale nie mam zamiaru się poddawać.
Co tam z czasem? Uff, zdążyłam. A jak wam idzie, dziewczyny? Ja chcę przerysować Pikachu z obrazka w internecie. Ale nawet nie wiem, który wybrać. Niech będzie ten. O tak, podoba mi się. Położę kartkę na tablecie i można zacząć odrysowywać. Patrzcie, jaki słodziak mi wyszedł. Przerysowywanie jest nudne. Ja zrobię coś oryginalnego. Patrzcie, to Pokeball. Może się otwierać. A w środku siedzi mały Pikachu. Pozostało tylko pokolorować Pokebola. A wraz z nim ukrytego Pikachu. Kurczę, moja praca wygląda naprawdę słabo. Muszę coś wymyślić, bardzo chcę wygrać. Skoro nie mogę naprawić własnego rysunku, to muszę zepsuć rysunki innych. I wiem, jak to zrobić. Wystarczy, że podkręcę temperaturę w pokoju na maksa. Dlaczego jest tak gorąco? To przecież nie lato, prawda? Tak, jest prawdziwy upał. O nie! Przez ten gorąc zaczynają mi się topić kredki. Kurczę, moje też! Moja praca jest zrujnowana. A tak bardzo się starałam. Może da się to jeszcze uratować? O nie, tylko pogorszyłam sprawę. W dodatku czas mi się skończył. Porażka. A ile ja mam czasu? Ponad pół minuty. Chociaż biorąc pod uwagę, jak okropnie wygląda teraz mój rysunek, bardzo wątpię, że uda mi się go naprawić. Udało się! A teraz mogę przywrócić normalną temperaturę. Czas wybrać zwycięzcę. Teraz moja praca nie wygląda tak źle. No cóż, zaczniemy od pracy Jess. Nie będę kłamać. Wygląda absolutnie obrzydliwie. Następna jest praca Lindsay. Co się z tym stało? Co to takiego? Pomysł był niezły, ale realizacja? Dramat. Bardzo źle. Ale podoba mi się Pikachu autorstwa Emmy. Jest prosty, ale wyraźnie lepszy niż poprzednie prace. Emma, gratulacje. Plecak i jego zawartość są teraz twoje.
Łap. Super! Więc mogę cieszyć się czekoladkami. Nareszcie. A czemu wszystkie są takie roztopione? Nie można ich nawet zjeść. I cały plecak jest pokryty czekoladą. Ochyda. Nie pomyślałam o tym. Kurczę, mam taką małą butelkę w porównaniu z waszymi. Nie musisz niczego porównywać. Jesz to, co ci dają. Ale ja naprawdę mam ogromną porcję. Nie widziałeś jeszcze mojej. Nie dość, że jest duża, to jeszcze wielokolorowa. Tina, twoja butelka wygląda śmiesznie na tle naszych. Przynajmniej jestem pewna, że mój żel będzie najsmaczniejszy. Am? Mm. I miałam rację. Nigdy wcześniej nie próbowałam żelu o smaku KitKata. To jest bardzo pyszne. Chwila. A jak mam się dostać do żelu, który jest na dnie butelki? Może dosięgnę go językiem? Aj! Chyba utknęłam! Eee! Eee! Quentin! Pomóż mi! Pociągnij za butelkę! Tylko nie oderwij mi języka! Nijak nie idzie! Oj! Tina, przepraszam, nie chciałem! Nic się nie stało, ważne, że język wyszedł. To znaczy, że teraz mogę w spokoju zająć się moim żelem. Tylko spójrzcie, ile tego jest. Jak apetycznie wygląda. Sprawia, że mam ochotę pożreć wszystko naraz. Mmm, super. W dodatku z mojego żelu o smaku huby buby można zrobić balona. Wow, to świetna zabawa. No, a teraz można nawet nim pograć. Ekstra! Super! Quentin, a umiesz odbić głową? No pewka! Oj, teraz cały się kleje. Co za ohyda. No dobra, to teraz moja kolej na spróbowanie żelu o smaku Skittles. Tylko najpierw muszę go wycisnąć. To nie jest takie łatwe. Nie, nie idzie. Tina, Quentin, chodźcie tutaj. Potrzebuję waszej pomocy. Ściskajcie butelkę z obu stron, a ja będę zajadać się żelem. Okej! A oto i żel. Jaki pyszny. Już nie mam siły, jak tam ci idzie? Może już wystarczy? No, ja też się zmęczyłam. Ojej, wygląda na to, że nasza Sophie też zrobiła się kolorowa. O jacie. Wow, ale czad! Dlaczego tak na mnie patrzycie? Ojej, chyba jestem na coś chora. Zgadza się, ale przynajmniej spróbowałaś pysznego żelu.
O rany, jak dużo lodów! Tylko że są o smaku brokułów. Czy to w ogóle legalne? W sumie cieszę się, że mam takie małe wiaderko. Oj, paskudztwo. Okej. Myślę, że z jedną łyżeczką sobie poradzę. Muszę tylko jakoś wyciągnąć te lody. Oj! Troszkę spudłowałam. To miało upaść kilka centymetrów niżej. Wyrzucam to. Ej! Mamy tu challenge! Musisz spróbować. Co to za głupie zasady? Nienawidzę brokułów. Oj, zaraz zwymiotuję. To najgorsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Nie zazdroszczę wam. Sophie, twoja kolej. Wyobrażam sobie, jakie to obrzydliwe. Spróbuję troszeczkę na początek. Fuj, ochyda! Muszę coś wymyślić. Już wiem, co sprawi, że te lody będą miały nieco lepszy smak. Na wierzchu poleję je syropem czekoladowym. Dodam pyszną bitą śmietanę. Posypię kolorową posypką. Ozdobię wszystko paluszkami poki i truskawkami. Wow, no pięknie mi to wyszło. Jestem pewna, że teraz sobie poradzę. No to próbujemy. Mmm, coś w tym jest. Nie uwierzycie, ale chcę więcej. I po wszystkim super! Oj, chyba za wcześnie się ucieszyłam. To wcale nie jest super. I zaraz to mi się cofnie. Nie ma mowy, nie zgadzam się, zakleję ci usta. O, chyba pomogło. O nie, szkoda, że czeka mnie taka sama wątpliwa uczta. Ale jestem facetem i musi mi się udać. Nie boję się zwykłych lodów. S -s -s Słuchajcie, a kto otworzył o, o, o okno? Dlaczego jest to, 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 to tak zimno? Potrzebuję suszarki do włosów, żeby się ogrzać. O, od razu lepiej. Właśnie, jeśli lody się roztopią, zamienią się w koktajl, a to będzie o wiele łatwiejsze do wypicia niż zjedzenie takiego wielkiego wiadra. O, jak to śmierdzi! Ale nie szkodzi, poradzę sobie z tą śmierdzącą mazią. Próbuję. Wow, chyba! Dobra, wypiję wszystko duszkiem i zapomnę o tym koszmarze. Quentin! Oj, nie udało się, ale propsy za próbę. Dziewczyny, zatykajcie nosy. Smród jest nie do zniesienia.
Po raz kolejny mam najmniejszy smakołyk. A mój koktajl jest znacznie większy. Ale to ja mam największy. Już nie mogę się doczekać, kiedy go wypiję. Tina, zaczynaj od swojego maleństwa. No i zacznę. Pójdzie mi naprawdę szybko. Mmm, ekstra. Oj, jakie to dziwne. Co za niezwykły efekt. Ale i tak to było pyszne. Quentin, teraz ty. Z chęcią, ale picie przez słomkę zajmuje za dużo czasu. Wolę robić to w stary, sprawdzony sposób. Mmm, jakie dobre! O, patrzcie! Jestem teraz cały fioletowy! Co za fajny koktajl! Jak jakiś magiczny eliksir! Sophie, tylko ty zostałaś. Nareszcie! Tak chce mi się pić, że opróżnię tę szklankę w mig. O tak, to było pyszne! Oj, co się ze mną dzieje? Coś dziwnego! To straszne! Co zmieniła się Sophie? O, wiejemy! Ej, czekajcie! Dokąd uciekacie? To ja, Sophie! Chyba to ja będę jadł jako pierwszy. Moje wiaderko jest najmniejsze. A moje jest gigantyczne. A moje standardowe. No i spoko. Cóż, mam tu tylko jedno ziarenko i muszę je jakoś wyjąć. Oj, jakie malutkie. Ale wiem, jak zamienić je w popcorn. Wszystko, co trzeba zrobić, to po prostu położyć je na stole, a następnie złapać promienie słoneczne za pomocą lupy. Ziarno się nagrzało i zamieniło w popcorn. Ach, co za zapach! To jest to, czas spróbować. Mmm, to bardzo smaczne. Ale oczywiście szkoda, że tak mało. Sophie, teraz twoja kolej na spróbowanie popcornu. Jakiego popcornu? Muszę go najpierw przygotować. Wiem, co mi pomoże. Toster. W nim ziarenka na bank się otworzą. Wsypujemy i włączamy. Jeszcze chwilka. O rany! One nie tylko się otworzyły, ale zamieniły w prawdziwe batoniki. Przepraszam, Quentin, nie chciałam. No to próbuję. O tak, to jest niesamowicie pyszne. Tina, spodoba ci się. Nie mam wątpliwości. Zaraz wracam. Mam tyle tych ziaren, że bez piekarnika się nie obejdzie.
Wstawię popcorn do środka i niech się robi. A ja w międzyczasie sobie pogram. O tak! Wszystkich was załatwię! Jestem mistrzem! Mmm, co to za zapach? To mój popcorn! Jest gotowy! Aaaa! Raz, dwa, trzy! O, co się dzieje? To wygląda jak popcornowa apokalipsa! I co w tym złego? Dla każdego wystarczy, bierzcie!